O kurde, nie wejdzie. Jak to załadować? Taki szybki shot, jak załadować najlepiej opony. Nie wiem, wywozicie gdzieś na kiszonkę, za dużo, że wam się nazbierało, lub macie sklep oponiarski, warsztat oponiarski, obojętnie coś takiego. Jak załadować najlepiej opony? Zawsze mnie to zastanawiało, ja już wiem, czy położyć je tak na jodełkę, czy na płasko, czy na stojąco. Także oglądajcie. Ustawimy na stojąco. Ile nam wejdzie? Ciekawe. Znaczy ja już mniej więcej wiem, jak jest lepiej, bo przywożone są, wywożone w sumie. I tu nam jeszcze jedna wejdzie. W jednym rzędzie już tak widzimy, że nam wyjdzie 10. Tu do góry już nic nie wciśniemy. Mamy opony 17. Tu jest jedna inna, ale to tam jakoś znaczenia nie ma. 19 załóżmy też byśmy położyli 10. Postawili. Idziemy w drugi sposób. Na płasko opony są mniej więcej 235 na 60 i już nam na płasko widzę, że nie, chociaż nie przejdzie. No to patrzymy. Tak. Łopatę zabierz. Zaraz dorzucimy z boku. Tak nam weszło 10. Dołożę i pokażę, aż się uderzyłem. Widzimy, że tak już nam wejdzie 13 opon. Mówię, każdej opony ma inny rozmiar, ale to mniej więcej są 17, tam któraś będzie 18 czy 19. W porównaniu do tamtego sposobu, tutaj jest 13, tam było 10. Także jedziemy następnym sposobem. Teraz macie sposób, który jest gdzieś najlepszy. To w sumie nie jest mój sposób, tylko osoba, która brałem od te opony, pokazała mi, jak najlepiej załadować. Na tak zwaną jodełkę. Wie jak na jodełkę. No i właśnie wziął i mi pokazał i faktycznie tak, w ten sposób wychodzi najlepiej, najwięcej. I różnymi rozmiarami możemy popasować, dopasować. Jedna na drugą zachodzi, większa, mniejsza i wtedy wchodzi to nam jak najwięcej.
Załadowane na jodełkę i policzcie sobie, ale już Wam mogę powiedzieć, że jest 14. Około na przyczepkę wchodzi, czyli tak 14, 28, 56 opon. Mamy różne rozmiary, większe i mniejsze, także gdzieś tak 56 opon faktycznie wchodzi na tą przyczepkę. Ona ma chyba 2,60 długości, szerokości standard, one są nie 1,10 m, 1,20 m, nie powiem wam teraz. No, czyli opony ładujemy na jodełkę. Także co, tyle w dzisiejszym szocie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do następnego. Cześć!